Dla mnie to jest masakra.
Okej, no to gramy troll game'a.
No.
Tak.
Albo leci najpierw Q, później W, albo wybija W, cofa się i dopiero Q.
Właśnie, że nie, że Q.
Tak. Albo w ogóle wybijam W, puszczam Q w ziemię.
Ej, dobra, dobra, ej, opiszmy, co- jak zostało wybrane. No, Drakun wybrał mi Jarvana, ja
Jaka zajebista Kayle.
To tak.
wybrałem Bangalowi Kyle.
Czemu Kayle też, ej? To oni też mają trollpiki?
Nie, Kayle jest...
Nie wiem.
Ej, skumajcie same range V, V S same te.
Nie. Trolle.
Mele.
Same te.
Super, to mamy przesrane.
Nie, bo Cybert jest, no tak. LOL, dobra, idę siku do dwóch.
To. <laughs> Spoko.
To się nagrało.
<laughs>
Psss.
Psi, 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 psi.
Jaki spust.
Rafi, czemu nie masz skórki na Kyla?
Ponieważ jest ten, no jak to sto procent postaci masz.
A, chyba że w tę mańkę.
Ja też tak mam, bo Alistar. <clears throat>
Ej, nie dalej that ping.
No.
O, a ja nie wziąłem Jarvanowi skina. Uuu, a miałem.
Ten, Mystrej, ty się ciesz, bo na początku chciałem ci Trundla puścić, ale stwierdziłem, że nie, bo Trundle już był, a potem taki Zilean, ale nie, bo Zilean jest za łatwy. I tak jadę w górę, jadę w górę, o, Ewelinka. No to zagrasz Ewelinką.
Potem ja wybieram Wilkowi.
Ja mam skina.
<laughs> O Boże, już się boję, Warwick. Kurwa.
Jarvan ulti. Jarvan ulti!
Ja się bo... Ja bym...
Jego ulti to jest to I'm Jarvan, I he I'm helping, tak?
Tak, on
Tak,
Tak.
krzyczy.
nie! Nie, to, to było inaczej, to jest Jarvan i
Demacio.
I'm Jarvan M K.
Singed. Jarvan i Singed i Singed I'm helping. Jarvan odpala ulti, Singed wpada do środka i wywala.
A.
<laughs>
I'm Singed, I'm helping.
Ale ta Kayle,
I'm Q.
Nie, dobre.
ty jaka zajebista Kayle, widzicie?
Tak.
No, Wilkiem.
Nie, lepsza była ta, ta, ta.
Lepsza jest ta...
Ta niebieska.
Bez hełmu.
No, bez hełmu.
No.
Ale wyobraź sobie taki combo, Jarvan ultuje czterech, a jeden taki Pulsefire Ezreal się, nie wiem, rzucił E i wyszedł z tego.
Ta w kapturze.
I ten, podbiega Singed na ulcie i na
Wszedł.
Nie, podbiega Alistar i go wyje, wjebuje z środka.
trutce. <laughs> I do środka, albo Singed go przerzuca do środka.
Albo ja, bo ja mam podbicie. Jak, co ja mam brać?
Ej, dobra, dobra.
Ja nie potrafię grać. Co ja mam? Jakie skille na początek?
W. Nie wiem.
E, Q, W, E. E, maksujesz Q, a
Ej,
Q W E.
wystarczająco może z dwoma B M M.
mam go robić pod tanka czy pod A D? Ej, ej, jak go składać?
Dobra, ja się robię pod A P.
Ej.
Dobra, teraz, żeby było wszystko jasne. Tak, Michael, nie, Drakon wybierał Michaelowi, Michael wybierał Rafałowi, e, Rafał wybierał Wilkowi, Wilku wybierał mi, ech, e, ja wybierałem Drakonowi.
Dra Rafałowi. No.
No i co?
No i co z tego?
Właśnie.
No dla jaj, haha, ho, ho, hihi.
Co by było?
Wytyf, ja tą postacią nie umiem grać.
Ja też nie.
E, jaki pierwszy item? Jaki pierwszy item?
Nie wiem, ja z jakiś troll build.
Weź z tego Shina i buty. I potki.
Ej no, Ali, chodź tu.
Ej, ty w ogóle jak mam go składać? Pod tanka czy pod Bruisera?
Chyba że nie masz na but... Aha.
Ej, co Q robi?
Q takie trz- masz ulepszenie na trzy ataki i wybijasz za trzecim.
Ej, kto grał Jarvanem kiedyś?
Nie wiem.
Ja grałem. E,
Dobra, Rafi.
Nie, nie wbijamy się, nie wbijamy się, bo są range.
Połączenie Q i E jest. Q, E i W.
Ej, jestem Alistarem, wbijamy się!
Ale E musisz trafić w ten.
Nie mamy range.
No to...
W dupie to mam, ja wrzucam W, Q, oni są
Ja.
Ta, oni nas zabiją tak jak my robiliśmy troll tego.
podbici.
Tak, co jest?
Ta.
Samych range to oni, to myśmy przegrali.
Ale czekaj, Rafi Q plus E, tak?
Eee,
Tak, wrzucasz Q, a potem E.
Aha, okej. Q. E.
Q, W, R.
Je, co ja zrobiłem? Nie mam pojęcia.
W ogóle ja tam w dupie się.
Jakaś bariera! Nie wiem, co to daje.
No biją mnie, co wy sobie robicie?
O nie.
Oni nie robili trollpika. Nie fair.
Właśnie.
No nie fair.
Na...
Życie jest nie fair.
Napisz ktoś tam. A, ej, on coś ładuje.
No i nie ogarniam tego kompa.
Pierw podbijasz, potem wybijasz.
Nie, bo to jest z daleka można podlecieć i Q od razu rzucić i...
O, ci to boli.
Ale pierw lepiej wybić powietrza, bo pierw Q, potem od razu W. A ta zielona mi się podoba, co wy gadacie? Ale nas miażdżą.
A, co ja tu robię?
Wow, ale mnie zesnajpiło.
No bez jaj! Sam się tu bije. D, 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 d.
Co?
Serio?
Ewe, Ewe.
Super.
dobra, przegramy to.
Today is good day to die.
I gramy następną tak samo.
S- Ja wybieram
U, u,
Wow!
Wilkowi.
Komu wybierasz?
like a boss.
Ja wybieram Wilkowi.
Nie no, zobaczymy jak wyjdziemy do tego.
Zobaczymy,
Ej, ale tak,
Tak, tak, tak.
czy Maga nie będzie musiał iść
żeby
Ej, a czemu mi
spać.
e, odwdzięczyć się za piki.
znowu do tego E nie...
Właśnie.
Czemu ten będzie musiał iść spać?
Ja, ja teraz Michał.
Dobra, to ja wybieram Rafałowi.
Ej, ten będzie musiał iść spać.
To.
Bangaj.
A, tak, Rafi.
I wilk.
Rafi, go to sleep.
Nie, ja zdążę zagrać jeszcze.
No.
Ej, go składać pod tanka, nie?
Milady.
Ja teraz tam wlecę i zrobię jej w Q na ryj. I tak jej nie zabiję pewnie. Co maksować? Q czy W?
Na Jarvanie?
E,
Na Alistarze.
E, heal.
Nie będę maksował heala.
A na... A na Jarvanie, ej.
Na
Jestem Alistarem.
tak.
Jarvanie bierzesz tą.
E,
E, tą, to, tą, tą, jak rzucasz tą flagę w ziemię, bo ona daje speed attack i wszystko.
O. A, brrr, coś tam.
Patrz, jak ich rozniesiam.
Ej, dawajcie tego.
Roz... Nie mam cooldownu.
I'm Jarvan, I'm helping. O, kwadra.
cztery, miał być penta, zabrałem tam wcześniej.
Kwadra.
Enemy double kill, jasne.
No tak.
Chcieli no.
Ej, co teraz kupić, Wilku?
A czym ty grasz? Ewelinką.
No.
Yy, skończ Trinity.
Okej.
A,
A
Po prostu, grasz
spierdalaj.
buty?
Trinity.
Jest!
A buty?
Buty i tri Rushy Trinity. Buty pod A S.
Aha, okej, berserk.
Patrzcie na moje itemy. Jestem słaby. Srymany musiałem odnowić.
Ej.
E, czemu ty żądełko raszujesz?
Na moje itemy.
Bo jest na cooldowny.
No właśnie.
A.
Bez sensu, bo ci daję.
W sumie jak złożysz ten na szory, to będzie się więcej healał niż A S.
No.
Tak niezłe.
No, the fuck, nie ogarniam tego.
Au.
A jak on się dociąga do nich tak fajnie, do tej flagi?
No Q plus E.
A.
E plus. Znaczy sztan.
Rzucasz, rzucasz sztandar i rzucasz na to to swoje E magiczne.
A. Dobra.
Czy...
A, has been slain.
Wow.
Dobra.
Sorki, Bangaj. Ty się healasz. Trzeba w nich wbić, bo jak się w nich wbijemy, to nie mają szans.
Co mój ult robi?
Mam ulty!
E. Taką...
Patrz na to.
Eee, lol.
Zabijmy to coś.
Ulta użyłem.
Tak.
Shit.
Nie wiem czemu.
On
O, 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 o.
No.
A, hmm, spoko.
Tak.
Już musicie kończyć?
Tam nikogo nie...
Nie.
Do kogo mówiłeś?
Hmm.
Do taty.
A, okej.
Poradzę sobie.
Aha, ja butów nie mam. Dobra. Trzeba buty kupić.
Ej, wy długo jeszcze? Taki pro...
Na sekund.
Co mówisz, że co?
Wy długo jeszcze tam?
No, dopiero się respią.
Kogo? What? Nie wiem.
Eee, Nidale, Nidali. Fokus na Nidale.
I'm Jarvan, I'm helping! Dobra.
Ginę! Nie, don't let me die.
To tutaj za team?
Ja jestem waszym carry. Jaki stun?
Lolololololol.
Co za stun?
Jaki stun.
Tam nie było żadnego stuna. Ta gra mnie oszukuje. Ta gra mnie oszukuje, nic innego.
No jakaś cheatowskowa to jest gra.
Ta.
Ej.
Kupiłem item, którego nigdy nie kupiłem w tej grze.
Item.
Księżycowe, księżycowe ostrze.
Moonflare Spellblade.
To to jest ten Moonflayer z Spellblade.
On daje więcej A P.
Dragon, chodź.
A Paytel na.
Ale jest słaby.
Dobry jest. Przynajmniej na tym. Na listarze. Teraz tak patrząc.
Nie, nie, Alistar, nie, nie umieraj.
I don't let me...
Bijamy się, bijamy się, bijamy się, bijamy się.
O!
Nie mam cooldownów.
Teraz to się wbijamy, tak?
Teraz to się wbijamy.
A, bo Bangaj. Trzeba fokusować Branda.
Wow, jak tam wszedłem.
Wow, heal! Kurna, nie zdążyłem.
Dragon ulti masz.
Dziękuję. Dobiegnę, dobiegnę.
Pierdaling.
Jebany chuj.
Enemy quad.
Nest mogłeś już w krzakach czekać.
Kuźwa.
A nie przeżyć.
Oni mają czterech pod A P. Magic Resy, Magic Resy.
Tak jest.
Spoko.
Panie i władco ciap składu.
Cip składu.
Chip skład.
Nie, ciap, nie ci.
<laughs> Strzałem cip.
Aha, głusi jesteście.
Chip skład.
Magic.
Nagrywasz to.
Patrz, widzisz, widzisz ją, widzisz ją, widzisz ją. Kurde, wzięła potkę. Teraz możesz się...
Szmata.
Defense. Magic Resist.
Widzisz ją, wypnij ją.
No.
The fall.
No!
Pierw podrzucasz, potem Q.
Nie mogę najpierw pod... Tak.
Podrzut i Q to to samo.
Pierw podrzucasz, no właśnie. Au.
Czekajcie for me. No dobra. Roku idzie na hardcora.
No kurwa, ten Brand!
Jezu.
Ile on H P miał?
No.
Ej, ty, tą Ewelinką spam Q, po prostu wbijaj w nich. Bo twój ult daje duże magic resy, pamiętaj, i wszystko daje dużo.
A, okej.
Ajajajaj, chyba sam zostałem na polu walki.
Ty się wrzucasz po prostu w nich, we wszystkich ulta wrzucasz się i oni mają...
On nie daje mi ani Magic Resów, ani... On nie daje mi Magic Resów.
Tylko pan.
Daje ci pancerz, w sensie.
Trafi we wszystko.
Daje mi... Zmienia mi, zmniejsza mi o pięćdziesiąt procent physical damage, jaki mi zadają.
To i tak się przydaje.
Dobra.
Gdzieś sobie wziąłem, że
Ej, to jest ten.
Ej no! Ja ulta zużyłem.
<laughs> W ogóle...
Nie wiem, co mój ult robi.
Wybija wszystkich.
coś na pewno robi.
Wbijaj się daku.
No, fajnie, że mam E. Mogłeś poczekać, aż...
Shit.
Safi!
Nie umieraj.
W ogóle zrobiliśmy kwadra.
Pętę. Ja, zro... ja robię co chwilę kwadry. Jestem Xinem i co umiem nim grać każdą postacią chłe chłe.
Boże.
Jezus, nie zdążyłem.
The fuck.
Pilnąć.
Nie ogarniam tego Jarvana.
<laughs> I w ogóle żaden z nas nie ogarnia.
Ja ogarniam.
Ale ten team jest O P, bo ja się wbijam.
dziewięć sześć.
Wbija się y, ten ślepy, wbija się Mistrage, wbija
Ej, daj mi.
No Rafi, bierz, bierz.
się ten Xin Zhao z y, Kael i, i jest rozpierdziel, tylko my nie ogarniamy.
Draku. Trzeba ten...
Ten team miałby szansę.
Jest, bierz ten.
Ewa musi zachodzić ich od tyłu i cisnąć tego.
Jazda! I'm Jarvan, I'm helping!
Bo Ewa nie...
Ła.
Kurwy szmaty, pierdolone.
Kuźwa.
Uwaga.
Fail ulti.
No mam niby ten Magic Resist.
Na niego, na niego, na niego.
Dobre.
Dawać Nidalee!
Fuck.
Dobra, Ezreal, Ezreala.
Sky z tyłu. Sky z tyłu nas drużyna. Dobić go i Kai.
Jaki styl. Ty szmat.
Dobre.
Chłe, chłe, chłe.
Ona nie wie, jaki damage był.
Mistrage kooperacja.
Tak.
A, bo oni się tam biją. <laughs>
A dobra, czekajcie, to no mówcie, że się wbijacie albo coś.
Znaczy tam tak.
Ja się wbiłem sam, solo.
My tutaj miniony bijemy, bijemy.
Patrz, jak ja go siepiam.
Czemu mi A P na?
Jak ja go siepam. O.
Tak.
Ps, masz przesrane.
Siepa go. Wow, jaki fart.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Zdążę! Jest! Aha. Bo ten mój ult
Haha.
Czemu Jarvan drze japę today is a good day to die?
zdejmuje ze mnie ulti tego. Ze mnie, z ult ze mnie zdejmuje wszystkie te negative effects.
No brawo.
Gdzie ja jestem?
Właśnie ult, ult O P Alistara. Jakbyś miał jeszcze skórkę, byłoby fajnie.
No.
A, I'm Jarvan.
Ale zaczekaj, aż ja będę, halo.
A. Mi się zdawało, że ty tam byłeś.
Możesz się wbijać.
Kurde.
Tak.
Tego zrypanego człowieczka.
O.
Dobrze. No. Da fuck.
Tak, ona usunęła w siebie.
Ten Ezreal jest pod A P.
Tak.
A.
To wszystko wyjaśnia.
To wszystko wyjaśnia. Penta, penta, penta.
Dat, dat.
Co jest?
Nie, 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 nie mam tego. Ży- Życia nie miałem.
Nie masz życia.
A, ale, ale ja nie dam rady.
Michał, cofaj.
A, cofaj.
Nie mam życia. Ślepy.
Muszę stakować sobie krwawe ostrze.
Nie masz życia, ty no life.
Ja muszę kupować A P, dużo, dużo A P i będę healał po miliardy i będę bił po miliardy. No patrz.
Ja będę, ja będę gwałcił po miliard.
Ja robię tak.
What the fuck? Ło! I'm ja... Ta.
<laughs> Jar...
<laughs> I uciekł. I'm jar, I'm dead.
<laughs> Jaramter.
<laughs> Jarvan I'm dead, Boże.
Tutaj jest ten, Ezreal.
Ale dostałem asystę. Jest dobrze.
Tutaj są wszyscy.
Ale czekajcie na mnie! Boże, wy się tak pieprzacie. I'm Jarvan, I'm helping.
Sahur. No, no, no.
Siep, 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 siep.
Jebździdy.
Siep, siep.
The double kill.